Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym filmiku. Dzisiejszy filmik będzie taki naprawdę króciutki, dlatego że w ciągu ostatnich dni nie miałam czasu nagrywać, nie miałam weny w ogóle do nagrywania i wiecie, kiedy tak brakuje czasu, człowiek jest zalatany, zagoniony, to po prostu kompletnie nie miałam głowy do tego, żeby wyciągnąć kamerę i nagrywać. Poza tym powiem Wam, że znowu <laughs> mam zapalenie zatok. Zatoki mnie zaatakowały już wczoraj, tak już czułam, że tak już nie, te zatoki. Wieczorem już było źle i miałam ochotę zadzwonić do mojej klientki, którą, bo dziś jest u mnie sobota, tłumaczę, bo ja tak czasem Wam z kilku dni nagrywam. Dziś jest u mnie sobota, miałam dziś jedną klientkę. Posprzątałam sobie już tutaj, poogarniałam wszystko i już nawet salon już zamknęłam. <clears throat> Tylko stwierdziłam, że jeszcze zrobię sobie kawę i tak po prostu na spokojnie sobie usiądę, napiję się tej kawy. Ułożę sobie w głowie w ogóle, co mam do domu kupić, bo lodówka pusta. Nie mam żadnej listy zakupów skonstruowanej, a ja na zakupy to lubię chodzić z listą zakupów. No i powiem Wam, że zaatakowało mi te zatoki, prawą zatokę. Noc nieprzespana. Nie będę narzekać, nie będę narzekać. Ale no, miałam ochotę odmówić tą moją klientkę dzisiejszą, ale wiem, że ona ma dwoje dzieci, że ciężko jest jej się zorganizować, że ona może tylko w sobotę, bo w tygodniu męża nie ma i ona się zajmuje dziećmi, więc tylko sobota wchodzi w grę. A z kolei ja wiem, że ja kiedy mam zapalenie zatok, to ja nie zarażam, to ja nie zarażam. Po prostu nie znam się na tym, nie wiem jak to działa, ale u nas to chyba jest rodzinne, bo moja siostra ma problemy z zatokami i ja też mam problemy z zatokami, że 2-3 razy do roku muszą być chore zatoki. Jeszcze może sama jestem sobie teraz winna, bo kiedyś w piżamie w ogóle wyszłam z psami na dwór. Znaczy wiecie, tak tylko uchyliłam drzwi, wypuściłam je, nie? Tylko Dinusiowi się załączyło wycie, więc ja już bez kurtki, bo była bardzo wczesna pora, jeszcze było ciemno na dworze. I wyskoczyłam w tej piżamie, jeszcze piżamka na krótki rękaw, ta taka czarna z Avonu. Wyskoczyłam i po prostu, żeby tylko szybko Dina złapać i szybko do domu, żeby sąsiadom moim nie zakłócał spokoju. Chociaż też powiem Wam, że pod tym względem to ja jestem jakaś taka bardzo przeczulona, chyba przez moją córkę, bo ona tak zawsze panikuje, jak Dino tam zaczyna się uaktywniać na dworze.
<clears throat> Bo tak naprawdę, jak wiecie, ja mieszkam na wsi i słychać ogólnie psy. Nawet dziś, no dziś mówię, mam noc nieprzespaną i jeszcze tak mi było w nocy tu gorąco, tu zimno, tu nie wiadomo co. Więc wstałam, zrobiłam sobie okno na mikrowentylację <clears throat> i wiecie, i wtedy, znaczy ogólnie okna mam szczelne, ale kiedy zrobię na mikrowentylację, no to odgłosy z zewnątrz dochodzą. I wiecie co, nie wiem, która była godzina, może pierwsza, druga w nocy i normalnie u ludzi psy szczekają, u ludzi, którzy mają swoje psy na podwórkach. Ludzie się tak nie przejmują, nie panikują, a po prostu ja mówię, chyba przez Kamilkę to jestem już taka przeczulona, że tylko Dino gdzieś tam szczeknie, nie? Ja wszystko rzucam, cokolwiek, nie? I szybko tylko, <laughs> żeby tego Dinusia zawinąć z podwórka do domu. No i moja klientka już poszła, bardzo fajna dziewczyna. Mówiłam Wam już, że ja to mam same fajne klientki. <laughs> Naprawdę fajne. I w ogóle ta praca jest taka fajna, powiem Wam, bo to jest niby kontakt z klientem, ale nie jest tak jak, wiecie, jak było w Dino, że taka masówka, co nie, ludzie w kolejce, kłócą się, coś tam, po prostu presja, mi to na psychikę strasznie też robiło. A tutaj jest inaczej, że jestem z jedną osobą tylko, nie? I wiecie, i słucham, ludzie mi opowiadają o swoich przeżyciach, o swoich historiach, o swoich jakichś tam, co się wydarzyło, o ciekawostkach. Jestem, słuchajcie, na przykład na bieżąco, jakie są promocje w Lidlu, w Kauflandzie, w Biedronce. <laughs> Czasem panie, mam tu dwie takie panie, które, ja mam ten podłokietnik, nie? I one sobie lubią wolną ręką wziąć telefon pod ten podłokietnik i właśnie tam latają po tych promocjach marketowskich i mówią na głos, nie, że tu to, tu to. Na przykład dziś, i to ponoć przez kilka dni jest ta promocja, że w Lidlu, jeżeli się zrobi zakupy za 200 chyba 40 zł, 250 zł, to kilogram karpia bodajże można kupić za złotówkę. Tak jednym uchem słuchałam, przyznam się szczerze, bo akurat karpia ja na Wigilię nie kupuję, bo nie lubię karpia. Jakkolwiek by ktoś tego karpia dobrze nie przyrządził, słuchajcie, to mi ten karp ma zawsze taki zapach specyficzny i nie lubię po prostu. I na przykład <coughs> oj, sorki. I na przykład u nas w rodzinie moja mama jest taką specjalistką od karpia, tak jak ja jestem od sernika, tak moja mama jest od karpia <laughs> i od sosu grzybowego. I zawsze na Wigilii moja mama zawsze zbierała pochwały, że jak świetnie przyrządzony karp, że właśnie moja mama potrafi zgubić ten taki niezbyt fajny zapach, zapach takiego mułu karpia. Natomiast moja mama tego, mam nadzieję, nie ogląda. <laughs> Powiem Wam szczerze, że nawet karp przyrządzony przez moją mamę dla mnie ma ten zapach taki specyficzny, ma ości, nie lubię tej ryby, także ja do Lidla na pewno, przynajmniej ze względu na tę promocję, na pewno się nie udam, a może Wam się taka informacja przyda, bo to ponoć przez kilka dni ma być. <clears throat> A właśnie dziś mi ta dzisiejsza klientka mi powiedziała o tej promocji. No i taka sytuacja. I co Wam jeszcze powiem? Ostatnio zawiozłam <laughs> mojej klientce z Avonu. <laughs> Avon. Tej pani, której ostatnio coś tam dorzuciłam na urodziny, prawda? Co żałowałam, że dla jej synka nie miałam niczego. I to jest pani, oni mają sieć salonów fryzjerskich i dostałam, już kiedyś dostałam kosmetyk z tej firmy od niej, też świetne to było. To był taki jak gdyby jedwab na włosy. A właśnie wczoraj zawiozłam jej Avon i też dostałam gifta i też z tej firmy. Wiem, odbicie lustrzane, nie wiem, czy to odczytacie. I to jest taka mgiełka na włosy, natychmiastowo nawilżająca maska w sprayu. Zdolna do wykonania 12 akcji podczas jednej aplikacji. Daje nawilżenie, odżywienie, miękkość i gładkość. Bardzo fajny, bardzo fajny produkt, już sobie tutaj nim psiknęłam. Zabiorę sobie w ogóle tą maskę do domu, bo raczej w domu ją będę używać. A tutaj ją przywiozłam tylko dlatego, że wczoraj po prostu przed pracą zawiozłam jej kosmetyki i właśnie jej dostałam prezent. Dlatego to się tu znalazło teraz. Pewnie patrzycie, że ja znowu tutaj inne paznokcie, tutaj inne. O, na razie tak jest. Na święta sobie zrobię ładne. Jeżeli będę miała czas, <laughs> bo to jeszcze jest taka kwestia. Na święta chciałabym sobie zrobić takie długie paznokcie, takie długie, długie. Jeszcze nie wiem, czy kwadraty, czy migdałki. Chyba jednak wolę migdałki. Kwadraty też lubię, <laughs> tylko nie takie ostre, prawda, tylko z lekko zaokrąglonymi brzegami. Słuchajcie, a propos tej siłowni, o której ostatnio na filmiku Wam mówiłam. Tak, zadzwoniłam do tej siłowni. I słuchajcie, zadzwoniłam. To jest w ogóle taka jedyna siłownia tutaj w tym miasteczku. No jako jedyna mi się wyświetliła. Z zewnątrz tak to nawet dość fajnie wygląda. Ja się napaliłam na te ćwiczenia na siłowni, prawda? Na to, że się wybiorę na siłownię. Byłam już taka, powiedzieć, by zdecydowana.
I słuchajcie, zadzwoniłam do tej siłowni i tak odebrała taka dziewczyna. No i ja mówię, że po prostu jestem zainteresowana, że chcę się wybrać na siłownię. Chciałabym prosić o jakieś takie pierwsze wytyczne, <clears throat> co ze sobą mam zabrać. Wiecie, takie tam podstawowe informacje, nie? No i ta dziewczyna tak, no tam pokrótce mi powiedziała, że no wiadomo, strój na przebranie, woda, ręcznik. Ja mówię, a propos ręcznika, czy jest prysznic? Dla mnie, wiecie co? Dla mnie to było oczywiste, że na siłowni jest prysznic. No oczywiste to było, no bo człowiek ćwiczy na siłowni, upoci się, prawda, więc chce się umyć. Ale tak właściwie no zapytałam, jak gdyby oczekując twierdzącej odpowiedzi, a pani mówi mi tak, że tak, jest prysznic, ale jest w nim tylko zimna woda i nie ma opcji, żeby to w najbliższym czasie było naprawione, bo to jakieś rury w budynku, coś tam się wydarzyło. I jest tylko zimna woda, więc no jeżeli się pani może umyć w zimnej wodzie, no to tak. No nie, jestem na nie, bo z czego jak czego, ale po prostu zimna to ja tak nie lubię. I wiecie co, ja w ogóle opcję taką, że będę chodzić, że mogę chodzić na siłownię, to brałam pod uwagę opcję taką, że przed pracą, tylko i wyłącznie taką opcję brałam pod uwagę, dlatego że po pierwsze tak by mi bardziej pasowało, bo jednak więcej klientek mam po południu niż do południa. Jednak te panie, które przynajmniej do tej pory się u mnie umawiają, to raczej właśnie po południu bardziej wolą być przyjęte. I po pierwsze dlatego bym wolała, a po drugie dlatego, że no, z rana jest mniej ludzi, więc ja wolę jednak, wolałabym taką opcję, gdzie jest mniej ludzi na tej siłowni, wiecie. No ale co, no po siłowni chciałabym wziąć prysznic, a nie ma opcji, żebym ja pod lodowatą wodę weszła się umyć, wiecie co, człowiek rozgrzany i ten. No i stwierdziłam, że nie, że dam sobie spokój na razie, przynajmniej na razie, zobaczę, co mi tam w głowie zagra. Mam w domu steperek, mam na strychu rower stacjonarny. Pani Jolanda mi napisała w komentarzu, dziękuję za ten komentarz, jeszcze chyba na niego nie odpowiedziałam, ale naprawdę staram się dla Was, z szacunku do Was, staram się Wam dawać serduszka przy komentarzach i też skomentować chociaż serduszkiem, czymkolwiek, ale na kilka komentarzy w ostatnich filmikach nie odpowiedziałam, dlatego że brakuje mi czasu po prostu. I właśnie pani Jolanda mi napisała, że najważniejsze jest ciało i mata. Coś takiego, prawda? Nasze ciało i mata. I po prostu ważne, co my na tej macie będziemy robić, a gdzie i czy pod okiem trenera, czy nie trenera. Aha, jeszcze o trenerze Wam powiem. No i na razie tego się będę trzymać. Zniosę sobie rowerek stacjonarny ze strychu. Jeszcze nie wiem, gdzie go postawię, bo nie ma za bardzo miejsca, a żeby na strych tam chodzić sobie jeździć na ten rowerek, to na strychu mam zimno. Strych mam nieogrzewany. Mam też taki steperek, taki, który nie wygląda, bo takie ma niskie te, wiecie. Ale jak tak trochę człowiek sobie na tym poskacze, no to też się można spocić i kurcz w nogi wchodzi.
No, także na razie zacznę od tego i właśnie na macie coś tam sobie będę jakieś, wiecie, podskoki, fikołki robić. A z siłownią sobie na razie dam spokój, bo mówię, no zraziłam się tym, co mi powiedziała ta pani, że nie ma prysznica. No to siłownia bez prysznica, no to no nie, no nie. Jeszcze gdyby to było po południu, że faktycznie po siłowni jadę do domu, no to dobra, ubieram ciuchy i zajadę do domu, się umyję. No ale przed pracą, no to jak? No a druga rzecz, ja też tą panią pytam, że mówię, że ja na takim pierwszym spotkaniu, czy po prostu będzie tam osoba, która mi pomoże, czy powie co i jak, od jakich ćwiczeń zacząć, jak bieżnię włączyć, cokolwiek, bo ja niczego nie umiem. A pani mówi tak, że no tak, a w ogóle to one tutaj mają trenera personalnego i czy może mi podać numer, czy może mój numer podać trenerowi. Ja mówię, że tak może. I słuchajcie, jak już skończyłyśmy rozmawiać i ja już wiedziałam, że jestem na nie, jak po tym prysznicu, nie? To po prostu, nie wiem, nie minęły 3 minuty, dzwoni telefon, nie? Ja tu myślałam, że jakaś klientka, a tu dzwoni trener z tej siłowni. No i mówi, że jest trenerem, że on mnie może wprowadzić w ten świat siłowni, że prawda, no, że on jest jak najbardziej na tak, że 3 razy w tygodniu tutaj bywa, że kosztuje 70 zł za godzinę, że co on tam jeszcze mówił? No tak, rozmawiamy, nie? I ja mówię, proszę pana, mówię, bo no nie ukrywam, że ja mam nadwagę i po prostu, a on mi przerwał i mówi tak, co tam nadwaga, proszę panią, dla mnie liczy się człowiek. <laughs> Słuchajcie, tak mnie to rozbawiło, że się zaczęłam śmiać jak głupia i nienormalna do tego <laughs> telefonu, nie wiem, ale nie wiem, czy też tak macie, że czasem ktoś jakieś randomowe słowo użyje i po prostu zbiera was na śmiech, że się nie możecie powstrzymać. Ja tak mam. I <laughs> to było takie niezręczne. No i, ale też, no ja już wtedy byłam na nie. Oczywiście mój brak asertywności, nie umiałam tego panu powiedzieć od razu, więc powiedziałam, że no okej, na razie się nie umawiam, ale dziękuję za kontakt i że będziemy w kontakcie, jak coś już się skontaktuję. No ale właśnie niestety nie będę się kontaktować, <laughs> bo no nie. I taka sytuacja, słuchajcie. Dobrze, co ja sobie dopiję moją kawę, już sobie tutaj ładnie wysprzątałam, wszystko porobiłam. Nawet no właśnie mówię, już drzwi zamknęłam. <sighs> Jeszcze muszę na jakieś zakupy jechać i po prostu tak mi się nie chce. Po prostu jak sobie pomyślę, że gdzieś do marketu muszę wejść i potem jeszcze w tej kolejce stać i ten. Tak mi jest słabo od tych zatok jakoś, wiecie co? Masakra. Nie wiem, co na te moje zatoki poradzić, bo mówię Wam, 2-3 razy do roku ja mam zapalenie zatok i to takie jest nieprzyjemne, to wiecie, to choróbsko. No ale cóż.
No, także tak, kochani, klientek mam coraz więcej faktycznie. Coraz więcej, fajne dziewczyny tutaj do mnie przychodzą. I no, na razie jest dobrze, tylko też no nie wiem, czy to teraz w tej gorączce przedświątecznej tak jest, czy po prostu już tutaj te panie ze mną zostaną i będą, czy po prostu przychodzą do mnie, bo u kogoś innego brakło terminów, no nie wiem, okaże się, okaże się. No dobrze, kochani, dopijam kawę, nic już nie mówię, bo powiem Wam, że ach, aż się pewnie nie fajnie tak ogląda, jak ktoś taki jest, nie? Będę się już z Wami żegnać. Dziękuję, że przychodzicie na mój kanał, że ze mną jesteście. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeśli nie subskrybujecie kanału mojego, to proszę o subskrypcję, bo ciągle wyświetla mi się w rankingu, że więcej osób oglądających moje filmiki mnie nie subskrybuje niż subskrybuje. Także zachęcam do subskrypcji. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaczki i do zobaczenia <laughs> w następnym filmiku. Pa, pa!